Dzień dobry, witamy w studiu Racjonalista.tv. Dzisiaj naszym gościem jest pan Czesław Cyrul, przewodniczący wrocławskiej SLD.
Witam Państwa.
No i dzisiaj chciałbym poruszyć temat dosyć istotny, dosyć aktualny, być może nawet palący temat, dotyczący sytuacji lewicy w Polsce dzisiaj i tego, czy lewica powinna się zjednoczyć i jak ona może to zrobić. Jak pan to widzi?
Na pewno po wyborach do Europarlamentu wybory te pokazały, że z lewicą nie jest najlepiej, bo nawet w najlepszym układzie, składając razem poparcie dla SLD i dla Ruchu Palikota, to jest raptem około 13%. Więc to jest bardzo mało. Dolną granicą przyzwoitości powinno być przynajmniej 20%, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy poniżej tej granicy przyzwoitości jako kraj europejski, który ma tak marne poparcie wśród partii lewicowych. Ja nie chciałbym wchodzić do historii, dlaczego tak się stało, bo ten elektorat lewicowy szacowany jest przynajmniej na 25-30%. W związku z tym można powiedzieć, że on albo nie chodzi do wyborów, albo głosuje na przykład na Platformę Obywatelską, a czasami tak zwany elektorat socjalny głosuje na Prawo i Sprawiedliwość, które przejęło sporo haseł socjalnych lewicowych, co zresztą uczyniły partie również i na Zachodzie prawicowe, zabierając poważny oręż polityczny partiom centrolewicowym. Ale jeżeli nie dojdzie do zjednoczenia, nie wiem w jakiej formie, no to będziemy ciągle bardzo marnie wyglądać, ponieważ obywatele lubią, jak coś się jednoczy i coś się godzi, a nie następuje ciągle kłócenie. Ja przyglądałem się trochę tak ze zdziwieniem, jak i zarówno Leszek Miller, jak i Janusz Palikot tak obrzucali się grubym słowem w trakcie kampanii. Ja wiem, że była kampania, więc każdy walczył o swoje, ale trzeba pamiętać o tym, że potem czasami trzeba siąść do stołu. Jeżeli ktoś kogoś nazwie bardzo brzydko, a potem mają sobie podawać ręce, no to wyborca odczuwa w tym jakiś taki delikatny dyskomfort, że coś tutaj chyba nie gra. W związku z tym trzeba się wystrzegać generalnie, aby się za daleko nie posunąć, aby mostów nie palić. Ja nie wiem, jak będzie w wyborach samorządowych, bo SLD w wyborach samorządowych Ma dużą swobodę działania, bo na szczeblu gminy i powiatu my możemy zakładać koalicje, dobierać sobie partnerów bądź wchodzić w jakieś układy. Oczywiście jak na przykład we Wrocławiu, no to głównie będzie szyld SLD obowiązywał, ale z pewnością, jak widzę, będzie również tam kilka organizacji pozarządowych, kilka grup interesów, które chcą z nami pójść, bo tylko twierdzą, że SLD daje szansę na pokazanie czegoś nowego, bo i Platforma Obywatelska, i PiS będą w głównym nurcie utrzymywały się. To, że Platforma Obywatelska dochodzi do porozumienia z prezydentem Dutkiewiczem, niczego nie zmienia, bo oni mają właściwie te same programy, więc tutaj nie będzie żadnej różnicy. No i w związku z tym nie wiem, czy na przykład, jeżeli są takie dosyć sympatyczne odgłosy, że SLD z twoim ruchem, przepraszam, chce coś tam na górze zrobić, czy to będzie miało przeniesienie na polityczne doły. Nie mam pojęcia, trudno mi powiedzieć na razie. My jesteśmy tutaj w Wrocławiu otwarci na różnego typu dyskusje i ewentualne koalicje. Zresztą takie rozmowy intensywnie prowadzimy, tylko musi być to jakoś poukładane, prawda? I uważam, że w perspektywie przy takim poparciu niewielkim, jeżeli lewica się nie zjednoczy, no to będzie nadal rozdrobiona i będzie taką przystawką, którą będzie większa partia mogła skonsumować, a chyba ludziom lewicy na tym nie zależy. Chcą być rzeczywiście partią, która ma przynajmniej 20% poparcia i jest liczącą się siłą polityczną. To takie spadanie oznacza również, że głównie młodzież zainteresowana jest partiami prawicowymi, partiami konserwatywnymi, to jest wpisywanie się w ten nurt wychowawczy, nurt nauczania religii w szkołach. To wszystko jak gdyby odbija się niekorzystnie na zainteresowaniu lewicą, aczkolwiek jak przychodzą do SLD ludzie we Wrocławiu, młodzi, zapisują się, to są to ludzie z ewidentnie lewicowymi przekonaniami i oni wiedzą, czego chcą. Tyle, że jest ich chyba niewiele. Natomiast przypuszczam, że jeżeli chodzi o młodzież taką prawicową, ta, która głosowała na Korwina-Mikke, no to to jest takie również taki dowód braku zaufania w ogóle do władzy, że wy się nie spisujecie, A Korwin-Mikke mówi, że trzeba brać sprawę w swoje ręce i wtedy będzie dobrze. Więc ci młodzi ludzie mówią, rzeczywiście może my weźmiemy sprawy w swoje ręce i będzie dobrze. Aczkolwiek gdyby tak było naprawdę, to Korwin-Mikke miał już kilka pokoleń zagorzałych zwolenników i oni, kiedy wchodzą w dorosłe życie, widzą, że to nie jest tak, jak mówi Korwin-Mikke i odchodzą. Teraz mamy z kolejną falą zwolenników Korwina-Mikke, którzy są nim zaczadzeni. Kiedy wejdą w dorosłe życie, zobaczą, że to nie jest tak, jak mówił Korwin-Mikke.
Że krótko mówiąc, państwo jest potrzebne, bo nie każdy od razu stanie się Billem Gatesem.
Że jest potrzebne oczywiście, bo nigdzie nie ma tak, że nigdzie nie ma tego, o czym mówi Korwin-Mikke. Kiedyś go zapytał, powiedział o, no znieść na przykład podatek VAT. Na to dziennikarz, a gdzie jest on zniesiony? No do 1913 roku nie było go w Stanach Zjednoczonych. No to, <laughs> no więc to jest tak, brzmi trochę jak żart. Więc to jak gdyby nie trzyma się generalnie, nie trzyma się to kupy, no ale młodzi ludzie lubią teatr. Ja wierzę, że oni z tego kiedyś wyrosną, że będzie taka odwrotna, że od konserwatyzmu, zawsze mówiło się, że od socjalizmu ludzie przechodzili na prawą stronę i tak mówiło się o Piłsudskim. A mimo że teraz będzie odwrotnie, że od konserwatywnych, od prawicowych poglądów młodzi będą mądrzeć i będą przechodzić do poglądów lewicowych. Chciałbym, żeby tak było, ale to wymaga również pracy, takiej pracy politycznej, przekonania, że my coś mamy do zaproponowania, że my dobrze rządzimy, czy dobrze rządziliśmy, bo w latach, kiedy rządziło SLD 2001-2005, to były bardzo dobre rządy, tam był wzrost gospodarczy po około 6% rocznie, o czym przypomniał Korwin-Mikke właśnie mówiąc, że jak wyjdziemy z Europy, to będzie taki wzrost gospodarczy. Nawiązywał do rządów SLD wtedy właśnie <laughs> Korwin-Mikke.
No tak.
Także i zresztą potem na tym wzroście, na tej koniunkturze korzystało przez 2 lata, korzystało Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc, że to oni zrobili. Nie ma tak w biznesie czy w gospodarce, jak ktokolwiek cokolwiek robił, wie, że jeżeli cokolwiek dzisiaj planujemy strategicznie, to za parę lat będzie tego efekt, prawda? I tak to zawsze wygląda, że potem każda kolejna partia, która, jeżeli dzisiaj partia rządzi dobrze, a przejmie rządy kolejna partia, a ta partia rządziła dobrze, to konsumuje tamte działania.
No, ja tutaj mam nadzieję, że nie zaryzykuję braku obiektywizmu, kiedy stwierdzę, bo to chyba jest dla każdego ekonomisty dosyć mocny fakt, że PiS to jest partia silnie populistyczna i trzeba by być szaleńcem, żeby zostawić w rękach głównych polityków PiSu sprawy gospodarcze.
No, rządzili tylko 2 lata.
<laughs> Także... Ale też dlatego są tacy popularni, tylko dokończę.
Tak, bo i wtedy korzystali z tego wzrostu po SLD i z wejścia do Unii Europejskiej, bo to były nowe pieniądze, z czego też korzysta w tej chwili bardzo Platforma Obywatelska i PSL, bo są te fundusze, bo gdyby tych funduszy nie było, to nie byłoby się za bardzo czym pochwalić.
Dlatego też Korwin...
No tak, no ale z drugiej strony no, gwoli sprawiedliwości można stwierdzić, że jednak różne globalne kryzysy, załamania koniunktury się odzwierciedlają na...
Też były, oczywiście, też były. Na szczęście my nie byliśmy jeszcze tak krajem mocno związanym wtedy z Zachodem i ten globalny kryzys nas nieco ominął.
No co nie znaczy, że nie warto się wiązać, no tylko wtedy trzeba być przygotowanym na to, że obok dobrej passy zdarzają się chwile.
Oczywiście wpadki, ale generalnie opłaca się wiązać. Lewica jest za tym, za szeroką Unią, za mocną Europą, a nie za odizolowanym państwem narodowym. To jest nasza wizja. My tak uważamy, że Unia Europejska nam wiele dała, otworzyła nam przed młodymi ludźmi świat. Niestety otworzyła go w sposób negatywny, bo miliony wyjeżdżają, ale to też jest plus, bo gdyby nie mogli wyjechać na zachód w poszukiwaniu pracy, no to co by się działo wtedy w naszym kraju?
I przede wszystkim co by się działo tym konkretnym ludziom, bo przecież nie chodzi o to, żeby każdego traktować jako jakiś element struktury, element tłumu, ale też jako jednostkę, która dąży do szczęścia.
Tak, tak, co by się działo?
Aczkolwiek no, warto by było właśnie doprowadzić do sytuacji, w której w naszym kraju by się żyło na tyle dobrze, żeby raczej ruch migracyjny szedł w drugą stronę, co...
No, wskazuje na to wszystko, że on niestety idzie, że w tą stronę, że zdecydowana większość ludzi, którzy tam wyjeżdża i jako tako im się zaczyna powodzić, tam lokuje swoje przyszłe życie, tam zakłada rodziny, tam inwestuje, co widzimy po tym, że spada ilość pieniędzy przysłanych do Polski, to znaczy, że oni inwestują tam w szkolenia, w gospodarstwa domowe, w swoje dzieci właśnie tam, jeszcze ściągają członków rodziny, a zatem ci młodzi ludzie, wynika z tego, że oni nie wyjeżdżają tam na tymczasem, choć są i tacy, ale jeżeli im się powiedzie, to tam chcą zostać. I to jest dla nas bardzo smutne.
No tak, bo dawniej taki klasyczny model emigracji, kiedy te rodziny wysyłały pieniądze do Polski.
Tak. Teraz badania pokazują, że ta ilość wysłanych pieniędzy spada, a to oznacza, że one się tam lokują na stałe, te rodziny.
Mhm. Zapytam na koniec, bo oczywiście jestem jak najbardziej za jednoczeniem się sił lewicowych, ale no, dla mnie oczywiste jest, że wyborcy potrzebują jasno wyrażonego programu, prosto wyrażonego programu.
Tak.
No, prawica sobie świetnie daje z tym radę, mając program populistyczny, który przychodzi z łatwością, proste hasła, bez pokrycia, niemożliwe do pokrycia często. Natomiast no, jak wspomniał Pan o tym, że SLD jest otwarte właśnie na jednoczenie się lewicy, to jakie Pana zdaniem najważniejsze elementy programu ze strony SLD powinny się znaleźć w takim ewentualnym wspólnym programie małych bądź większych, no takich doraźnych lub mniej koalicji?
Ja się przyglądałem głównie Wrocławiowi do tej pory, ponieważ no tak się składa, że akurat wybory samorządowe to są Małe, lokalne programy dla każdej miejscowości, miasta czy gminy. Jeżeli chodzi o Wrocław, to przede wszystkim Wrocław musi się stać, wrocławianie muszą mieć coś więcej z tego, że mieszkają we Wrocławiu i płacą podatki. Nie tylko monumentalne budowle, które są potrzebne, to mi trochę przypomina czasy lata 50. PRL-u, gdzie takie budowle też budowano, żeby się nimi pochwalić koniecznie, prawda? A zresztą było gorzej. Ale że we Wrocławiu potrzeba lepszej komunikacji, bo tylko 27% obywateli korzysta z komunikacji miejskiej, że potrzeba ścieżek rowerowych, że potrzeba więcej przedszkoli, których brakuje, prawda? Że potrzeba linii tramwajowej na Psie Pole, czy na Nowy Dwór, bo nie będzie, czy na Jagodno i nie wiadomo, kiedy te linie będą. Natomiast mamy duże, monumentalne inwestycje, bo będziemy wkrótce mieli Igrzyska World Game, prawda, które będą też kosztowały, będą głównie dla przybyszy, a nie dla Wrocławia, a ta infrastruktura, która po nich zostanie, to też nie będzie do końca wykorzystana przez wrocławian, tak jak patrzymy stadion, który jest elementem cywilizacyjnym, prawda, natomiast niewiele z niego wrocławian korzysta, patrząc na naszą populację, a wszyscy płacimy raty za to, co tam zostało włożone. To tam zabetonowano, ja nie mówię, że jest niepotrzebny, tylko pytanie tak drogi, dlaczego tak bez głowy zrobiony, że teraz dokładamy, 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 a może wrocławianie by chcieli na przykład dokładać, żeby mieć nadal 14 kąpielisk w mieście otwartych na wakacje, bo zostały tylko 4, a było 14.
No tak, to była potężna inwestycja.
Jeszcze w latach 90. za prezydenta Zdrojewskiego były one remontowane i modernizowane. No i teraz miasto stwierdziło, że wymagają też modernizacji, no i potrzeba na przykład po 200 tysięcy dołożyć do kąpieliska, prawda? I to jest za dużo. A 20 milionów do stadionu, do bieżącego utrzymania i 47 milionów raty kredytowej, no to nie jest za dużo. W związku z tym trzeba, wrocławianie mają prawo powiedzieć, my chcemy z tego, że żyjemy we Wrocławiu, coś również dla siebie. Bardzo często mam takie dyskusje, no i tak zaczepiam przezornie, że ten rynek to jest taki jakiś nie taki. Ale ładny jest rynek oczywiście. A i chodzicie tam? No chodzimy tam, oczywiście. A do restauracji chodzicie? No nie, bo piwo kosztuje 10 zł i nas na to nie stać. No właśnie, nie stać, dlatego młodzież pije piwo w bramach, bo jest w kółko dużo biedronek i tanich sklepów, prawda? Pije piwo w bramach, sika w bramach, bo na chodzenie do restauracji tych ludzi nie stać. Tych ludzi nie stać. Życie się to tylko kumuluje tutaj i dla tych bardziej bogatszych. Można powiedzieć, że dotychczasowa prawicowa, przez 25 lat prawicowa i liberalna władza we Wrocławiu Urządzała to miasto głównie swoim wyborcom, czyli bogatszej części społeczeństwa. A młodzi, a ci o mniej zasobnych portfelach przyglądają się temu i czasami przewrotnie się cieszą, że jest fajnie. Po prostu dali sobie wmówić, że mieszkają w wyjątkowym mieście, ale jak zapytam konkretnie, w jaki sposób z tego korzystają, to nie korzystają, bo ich na to nie stać.
Słusznie. No, trzeba im po prostu wyjaśnić, jak może być inaczej, bo <laughs> tego właśnie brakuje jakiejś wiedzy.
Ja myślę, że ten cukierek powoli, ta otoczka cukierkowa powoli staje się coraz bardziej taka nadpsuta i w środku się okazuje, że jest wiele problemów, które przed miastem najbliższej przyszłości czekają do rozwiązania.
No jeśli chodzi o te wszystkie rozwiązania komunikacyjne, no to też rozmawiałem o tym z przedstawicielami jeszcze wtedy Europy Plus, twojego ruchu.
Tak.
Nawet chyba pomogłem jeden pomysł wymyśleć, także akurat z tym to myślę, że środowiska lewicowe Wrocławia, Zieloni chętnie się dogadają, bo to jest rzeczywiście palący problem.
Tak.
Według niektórych rankingów Wrocław ma najwolniejszą komunikację.
Najwolniejszą i jeżeli tylko 27% ludzi korzysta z komunikacji, to znaczy, że ona jest marna, bo gdyby była dobrze zorganizowana, z przyjemnością bym przyjechał do rynku tramwajem czy autobusem i mógłbym to spokojnie wypić piwo, a skoro przyjechałem samochodem, no to wypić piwa nie mogę.
No tak, tak.
Chociażby dlatego. Chociażby dlatego.
No nie chodzi tylko o ilość połączeń, chociaż no na przykład szkoda, że nikt nie pomyślał, żeby robić ten stadion właśnie za Psim Polem, to wtedy przynajmniej by była jakaś tam...
Tak, podam jako przykład taki skrajny oczywiście, ale w Kopenhadze, w Danii, 51% obywateli, mieszkańców Kopenhagi deklaruje, że używa rowerów do codziennej komunikacji. Rowerów. Tam jest trochę gorszy klimat niż we Wrocławiu, a mimo wszystko można, a więc wynika z tego, że infrastruktura jest też dostosowana do dobrego ruchu rowerowego, który też służy i czystości środowiska, i zdrowiu obywateli, prawda? No, u nas jak gdyby poszliśmy trochę w innym kierunku, że udrażniamy i udrażniamy ruch samochodowy, ale to się nie da udrożnić, bo w Los Angeles są pasy po 11 nawet pasów w jedną stronę, i są wiecznie zakorkowane, a komunikacji publicznej w ogóle nie ma praktycznie. I w związku z powyższym, jak widać, że można wszystko zakorkować, trzeba szukać innych strukturalnych rozwiązań, które we Wrocławiu jak gdyby trochę zostały tak Chociażby przykład Tramwaju Plus, który już nie jest Tramwajem Plus, coś zaczęto robić, nie skończono, prawda?
No nie wypał. Aż mnie też dziwiło, że to tak bez echa poszło, że taki nie wypał.
Tak, bez echa poszło.
No w końcu ktoś za to powinien odpowiedzieć.
Także, że system ITS źle działa. Wierzę, że będzie dobrze działał. Jak nam opowiadają, że ciągle będzie dobrze działał.
Oby.
No więc no wierzę, bo przecież nie wierzę, że ktoś miał złą wolę i celowo skomplikował nam życie, prawda? No, chciał poprawić, no ale coś jak gdyby nie wyszło. To też tak jak mówiono, że z pewnością stadion miejski będzie na siebie zarabiał. Wmawiano niesamowicie, pamiętam. Chociaż wiadomo, że nie będzie zarabiał, bo nie miał prawa zarabiać, prawda? W związku z powyższym, no teraz już ucichło wszystko, bo wszyscy mówią, że no może kiedyś będzie zarabiał. I kiedyś też nie będzie zarabiał, bo nie ma takiej możliwości, oczywiście.
Nie no, jest za drogi, zbyt jednozadaniowy, że tak powiem.
Jedno zadanie, można tylko pograć w piłkę i to nie za często, bo murawa się zniszczy i tylko można tam, więc jest stadion bardzo jakby monotematyczny, tylko piłka nożna, drużyna jest taka jak jest, w związku z tym średnio 8 do 10 tysięcy przychodzi na ten stadion.
Czyli ledwo ich widać na tych siedzeniach.
Ledwo ich widać, tak.
Wspomniał Pan też właśnie o ochronie środowiska, bo tutaj komunikacja zbiorowa też jest jakby takim gwarantem lepszego środowiska. Jak Państwo widzą, jeśli chodzi o lewicę, SLD, kontakty z zielonymi? No na razie zieloni, tylko tutaj dodam dla naszych widzów, nie mają zbyt łatwego życia w Polsce. Ja sam parę razy zająłem temat ekologiczny jakby no, na platformie publicznej i zostałem potraktowany znacznie gorzej niż z jakimś mocnym przekazem ateistycznym. Ludzie się aż boją zielonych, co jest niesamowite, że to jest potrzebne.
Może dlatego, że zieloni w sposób zbyt radykalny akcentują swoje hasła. Bardzo może dlatego, prawda, że proponują tak radykalne rozwiązania, które czasami nie są do zaakceptowania. Gdyby weszli w jakiś taki może dyskurs bardziej swobodny, najpierw edukacyjny ze społeczeństwem, może byłoby łatwiej, prawda, bo samo przykucie się do drzewa, kiedy jest budowana droga i protest rzeczywiście może takie coś zrobić, ale skoro na przykład ostatnio dowiedzieliśmy się, że Wrocław jest jednym z najbrudniejszych miast w Europie, jeżeli chodzi o powietrze, no to trzeba bić na alarm, że coś tutaj u nas nie gra, prawda? Jeżeli brakuje nam ścieżek rowerowych, a widzimy, jaki w tej chwili jest ruch w mieście, na rowerowy, że to jest moda, nie moda, ale konieczność w tej chwili, że to widzę, że inwestycje miejskie w tym względzie nie nadążają za wzrostem, zainteresowaniem komunikacją rowerową. Nie nadążają, więc może w tym względzie trzeba by pójść, prawda? Może Zieloni powinni się również zainteresować też i lobbować za rozwojem dobrej komunikacji miejskiej, a nie pojawiać się tylko w tych miejscach, gdzie chcą zaprotestować, czyli na przykład wejść na komin, czy przykuć się do jakiegoś drzewa, czy zablokować jakąś ulicę, czy bronić jakiegoś obszaru zielonego, bo tam jest jakaś rzadka roślina. I to rzeczywiście może wywołać takie elementy, ale przede wszystkim, ponieważ według mnie w ruchach zielonych jest dużo radykałów i są to ruchy dosyć niewielkie, czasami dosyć pokłócone ze sobą, bądź ciągle dzielące się, pączkujące, to może też dlatego nie są zbyt poważnie traktowane przez obywateli, prawda? No, z tego co wiem, Zieloni usiłowali zrobić wspólną listę chyba z PPS-em, z Partią Kobiet do Europarlamentu. No nic z tego nie wyszło, a zatem przebicie organizacyjne też jest chyba niewielkie. Być może najpierw powinni poszukać dobrych sojuszników, którzy broniliby ich interesów i przyjęliby w programach swoich partii to, co oni głoszą. Zresztą no nie ma innego wyjścia, musimy dbać o środowisko. My tego jeszcze teraz w Polsce nie odczuwamy, ale to nas czeka przecież.
Oczywiście. Tak, oczywiście, no. No tutaj też jest ta sztuka kompromisu, no jak się Zieloni będą chcieli zjednoczyć na przykład z SLD w jakimś momencie, przy jakiejś akcji wspólnej,
Ja mówię o wspólnych akcjach, tak, wspólnych przedsięwzięciach wyborczych, oczywiście.
no to trzeba ustalić wspólny program właśnie i tutaj no trzeba z części własnych postulatów zrezygnować na rzecz tej drugiej strony, żeby...
Warto, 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 warto to robić, bo każda partia ma jakieś zapisy przecież w swoich programach na temat ochrony środowiska, ale tak jak wiele innych zapisów, są to tylko zapisy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzmy sobie tutaj skutecznego zjednoczenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.